Pierwszy już był ciutkę słabszy, a drugi już tak trochę mi podjechało, można tak powiedzieć, że nie było tak fajnie nakręcone jak skakałem w zasadzie ostatnimi czasy, czy w Planicy, czy tutaj w Wiśle. Ale to myślę też było trochę spowodowane takim troszkę większym napięciem i można powiedzieć, że stresem zawodów. No, jednak zawody to też jest takie zjawisko, które też trzeba sobie wytrenować. No, z zawodami po prostu. Jak się startuje, to potem przychodzi trochę więcej pewności siebie i się skacze te skoki jednak dużo lepsze. A tu jednak było tak trochę w moim tak jakby odczuciu, że trochę za dużo napięcia jednak ta przerwa tych zawodów, że tych zawodów nie było tak, no nie było tak często, no ostatnio w zimie, to jednak gdzieś takiego większego napięcia było też. No ale git jest. <laughs>
Swoją pewność siebie od 1 do 10 w jakiej skali ocenisz?
Znaczy, po próbnej 10, <laughs> a potem tak 8 i 5. Także tak jeszcze nie, jeszcze to nie to.
No musisz podkręcić ją do przyszłych zawodów.
No za tydzień, znaczy jutro zawody następne, także jutro.
No ale chodzi mi o letnią Grand Prix.
No dokładnie, ale no jutro jeszcze jest dzień skakania, dzień takiego, żeby po prostu potrenować te zjawisko, jakie są zawody. No i resztę Grand Prix w Wiśle tutaj za tydzień, także się będzie walczyć i starać skakać, oddawać swoje takie dobre. No bo tam.
Musisz bardziej rozluźniony być na tym letnim Grand Prix.
<laughs> No dokładnie, ale to jest przyszły tydzień, to już będzie inaczej, bo to tak, no przeważnie tak, że te pierwsze zawody to tak jest, zależy kiedy, no bo czasem ktoś idzie od razu z tym fajnie poradzić, a czasem gdzieś tam jest taki element, że gdzieś tam coś nie gra. O. <laughs>